Coś, co was dzisiaj cie-, y, charakteryzowało, to cierpliwość, bo bardzo długo nie mogło wam wpaść, nie wpadało, musieliście gonić, a w końcówce jak wpadło, to już huraganowo. Cierpliwość była dzisiaj najważniejsza w tym spotkaniu?
No tak, graliśmy z taką drużyną, na której musieliśmy zdobyć punkty, jeżeli chcemy jakiekolwiek w tym sezonie zdobyć, więc mieliśmy grać cierpliwie. No na początku nie wpadało, ale w drugiej połowie się otworzyło, mimo tego, że już dwoma golami przegrywaliśmy.
Y, ten sezon układa się dla was różnie, bo w pierwszej kolejce wygraliście, wygraliście z Kontroltekiem, potem były, y, trzy porażki z rzędu. Chociaż w, w niektórych z tych spotkań nie brakowało aż tak bardzo dużo do, do tego, żeby chociaż, y, jeden punkt zdobyć. Czego, właśnie czego wam zabrakło do tego, żeby tych punktów mieć w tym momencie sezonu więcej?
No tego, że powinniśmy grać ligę, ligę niżej, w repasażach weszliśmy, no i tak niespodziewanie musimy się mierzyć no, z kadrowo silniejszymi zespołami. Tak na, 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 wej- na wejściu, nie? No ale e, okazuje się, że w niektórych meczach naprawdę niewiele brakowało do zdobycia jakichś tam punktów.
Mecze z Magikami, w-, y, mecze pomiędzy Magikami nic się nie stało, zazwyczaj wyglądają podobnie, że jest dużo walki, ale tak wysokiego wyniku nie pamiętam chyba. Ta końcówka, jak poczuliście krew, to naprawdę wyglądaliście, jakbyście grali w swojej lidze.
<laughs> No tak jak mówiłem, no to jest rywal z, na naszym poziomie. No tak jak widać, jak już się otworzył worek z bramkami, no to szliśmy jedna za drugą.
Trudno będzie w tym sezonie powalczyć o większe cele, ale jakbyś mógł tak realnie ocenić, na co stać w tym sezonie, nic się nie stało w drugiej lidze, to byłoby to?
<laughs> Nie ma fioletowego pojęcia.
No ale może środek tabeli, chociaż.
Eee, środek tabeli to byłoby dużo, dużo, jak na ten sezon w tej kadrze.
Życzę wam tego środka tabeli, dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Dzięki.